Witaj, panie generale, hej, hej. No dobra, nie no to w takim razie. Kurwa, mam dziś chujowy dzień, jak zdechniesz, to będzie poprawiony. Dobra. Postaram się. Nie zwracaj uwagi na moją nazwę. Dobrze. Nie będę zwracał uwagi na twoją nazwę. Chociaż nie, nie mów mi, co mam robić. Petrus zje ci pomadkę. Ja ci zjem pomadkę? No dobra. Jeśli zacina, to obawiam się, że będziemy musieli to wytrzymać jeszcze jakieś 10 czy 20 minut. Nie jestem pewien, czy to może być tym spowodowane, ale moja mama ostatnio załatwiła sobie Amazon Prime i ogląda seriale, które zżerają cały nasz transfer. Boże, co to jest? Nie! Dzisiaj ogarniamy sobie lepszą zbroję. To będzie bardzo ryzykowna misja. Ale co mi tam? Al kakao się długo szykuje. O, jesteśmy na miejscu i tutaj będę skradał serca. Bo w tym jestem najlepszy. Dobra, tu mamy serduszko. I tego bloczku nie da się rozwalić, więc bierzemy bombki. I czary mary. Możemy przejść. Pamiętajcie, moi drodzy, kiedy nie możecie dostać się do czyjegoś serca, to użyjcie bomb. Tutaj jest sprzedawca. I on może mieć fajne rzeczy. Oczywiście nie ma fajnych rzeczy, bo jest niemiły. Czy ja mam dużo bombek? Musielibyśmy znaleźć sprzedawcę, który się losowo pojawia pod ziemią. O mój Boże, Agusiek, co ty wstawiasz? Dobra, nie wstawiajcie tak wielkich obrazków, bo ja później muszę przewijać czat, żeby zobaczyć, co wypisaliście wcześniej. Wow. Fajnie by było znaleźć tego szkieleta, a tego szkieleta można po tym znaleźć, że żaden inny przeciwnik się nie respi nagle. Więc jak będzie podejrzanie pusto, to możemy go szukać, się rozglądać za nim. Jest! Przecież on tu stoi! <laughs> Lubisz jeść strucle? Strucle? Jak wyglądają strucle? Nawet przepis od razu dostałem. I co zawierają? Ło, uwielbiam strucle! Okej. Jest noc? Jest noc. Elegancko. <laughs> Dzień dobry. Au, oberwałem. Nie! No i teraz podoba mi się ta muzyka, co leci. Jest taka chillowa, fajna. Nie dzieje się tu nic takiego ekstremalnego, żeby tutaj metal jakiś leciał. Okej, dobra, zmieniam zdanie! Dobra. Gotowy na bosiksa. O kurde, no i z najgorszej możliwej strony mnie przyszedł zaatakować. Dobra. Ach.
Dobra. Dziękuję. Możemy go załatwić jeszcze raz. O! Ale brzydki <laughs> jest! Zawsze chciałem mieć brzydkie dziecko. Kurde, szybko lecimy. Dobra, no to szkielet. Mógłbym zbudować jakieś domki nowe, ale <laughs> po cholerę. Ostatnio, jak mieliśmy te rozmowy o w ogóle związkach, to pomyślałem sobie ostatnio tak, jeśli w losowym momencie, normalnie, w normalnym życiu, wyobraziłeś sobie jakąś taką bardzo codzienną rzecz, czyli na przykład, nie wiem, właśnie przesadzanie drzewka i wyobraziłeś sobie, jakbyś chętnie chciał przesadzić to drzewko dla jakiejś konkretnej osoby, jakby cię poprosiła o to, to myślę, że to już jest miłość. Czy to jest dobry wyznacznik? Mówię, ja się nie znam na związkach, nigdy nie byłem w prawdziwym związku. Kocham cię jak starego? Nie! Tyle z areny. Nie no, jeszcze poświetlę tutaj jakoś ładnie, żeby było. O! A tu kolega se leży. Hej! Czy ty masz fajne rzeczy? Masz piwo. Piwo to jest w sumie fajna rzecz. Kurde, nie rzucaj piwem! Odwalcie się! To jest człowiek, który sprzedaje mi piwo. Ale widzisz, no tak to, nie wiem, można sobie myśleć, że jest noc już, dobra. No to wsuwamy, wpierdalamy i odpalamy. Dobry wieczór. No i tutaj barman, chłop będzie rzucał piwem i mi pomagał w międzyczasie, geniusz. O, jak macha łapkami, ojejku. Dobra, koniec <laughs> zabawy, okej. Czy coś było fajnego w skrzynkach? Coś chyba było. Na pewno świeczka wodna nam się przyda. Czas czytać. Jakiś czas już. Ała, 57! Jezus, tu jest niebezpiecznie! Au! Tutaj jest tajne przejście znowu. Tutaj też? Ojej, aha. Tajne przejście do tajnego przejścia. Niesamowita konstrukcja. A to? To jest jeszcze dalsze przejście do dalszego tajnego przejścia. Meteoryt wylądował. Okej. Fajnie. Kurde, nie mam pojęcia, jak tam się dostać. Czy ja w ogóle coś potrzebuję stąd? Nie. Idę stąd. Jedziemy teraz na drugi koniec mapy, żeby tam odpalić tą potkę do latania, żeby szukać latających wysp. Bo na latających wyspach można znaleźć teraz skrzydełka. Bułka, mięso i serek masz. Po prostu. Wkładasz to do... Uznajemy cukier za niezdrowy i sztuczny i w ogóle, a jak się okazuje, cukier to jest po prostu substancja jakaś, którą wydziela jakaś konkretna roślina, więc nic gorszego nie ma w białym cukrze, co by było brązowym, nie wiem. W sensie nie jestem naukowcem, nie wiem, stosujesz cukier normalnie, czyli słodzisz sobie, nie wiem, dwie czy jedną łyżeczkę do herbaty. To jest git, jak słodzisz se 7, to już faktycznie może być niezdrowy cukier. No ale to wszystko będzie niezdrowe, <laughs> jak będziesz wtryniać tego, kurde, za dużo.
To i burgery też będą. Nie, nie, nie. Dobra, mam podkowę. Jezus Maria. Dotarliśmy do piekła, czyli tam, gdzie nasze miejsce. Za to, co my wygadujemy. O to... Tak, będę miał własnego Alberta. Tak jest. Jaki śliczny. Jest obsydianowa skóra, dobra. Tego chcemy jak najwięcej. Kurde, łyknąłem, dobra, to kopiemy teraz! Tego, to lubią kobiety, to kochają kobiety. Co mam na myśli? Remont. <laughs> Teleportujcie w losowe miejsce na mapie. Do mojego własnego tunelu, do którego mam 5 minut drogi. Możemy przywołać króla slime'ów. Mam jeden ząbek, który stara się wyjść z szeregu, ale mu nie wolno, nie może tego zrobić. Mogę wysłać Shreka. Nie. Dobra. Idźcie po jedzenie. Ja mam swoje. Mam... Co tutaj? Prażynki. O. I teraz będę chrupał. A! Kurde, jeść mi się teraz chce. No. Mhm. Dobra. Ty, ja się mogę na tym palić? Oszustwo! Cannot be set on fire! I kurde, palę się, jak na tym stoję. No to co jest? No. Też tak myślę. Okej. Przez całą walkę z goblinami mogę mówić tylko ara, ara, ara. Ara, ara! Ara, ara. Ara, ara. Uuu. Uuu, ara, ara! Ho, ho, ho. Ara, ara? Ara, ara! Ara, ara. Wyobraź sobie, że ta prażynka to twoja dupa. Nic nie widać. Jest ciemno, jestem czarny. Nie wiecie pewnie, co się wydarzyło, a wydarzyło się to, że wróciła <laughs> i cofnęło nas trochę w sejwie i jest ara, ara. Ara, ara. Wracaj do kuchni. No, nie, no, no. Dajcie mi chwilę.
Nic smutnego się nie dzieje, spokojnie, to tylko taka muzyka. Próbujemy przejść bossa? Już? Podeślijcie mi dobry przykład mówienia hot. To się wtedy zastanowię. Ja zapomniałem, że ja mam na jednym życiu. Hej! Czy ja jestem serio gotowy? Bo jak się... To mogła być bardzo zła decyzja. Pomyślałem sobie, mamy drugą przywoływaczkę, w razie czego przywoła się go drugi raz. Nie, nie, nie. Dobra. Okej, <laughs> okej. Trochę się zestresowałem faktycznie, ale jest, udało się. <clears throat>
You kinda smell like a bug.
I będę miał spokój z budowaniem domków na bardzo długi czas. O! Kolorowo. Zoologistka! Zapomniałem o niej, furasku. Hej, mam za dużo pieniędzy. Dawaj. Nie! Nie! Co wy robicie? Idziemy pod ziemię. Fajnie było. <laughs> Kurde, rzucają we mnie bossa od razu. Teraz musimy przesiedzieć całą noc pod ziemią, żeby się nie zrespił. Świetnie. Będziecie chętni wymęczymy. Jezus, nie, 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 nie. <laughs> Chowa się. Jezus wlazł do mnie. Okej, przepraszam. O nie, dwa gówniaki. Nie wyskoczą stamtąd. Wyskoczył stąd, ciul. Szukamy kobaltu. Ale mówię, no dzisiaj te dokumentów szukałem różnych potrzebnych. No bo tą pracę zaczynam w kwietniu nową. Będę młodszym specjalistą do spraw konfiguracji procesów. To brzmi strasznie. Jezus Maria! <laughs> Co macie do powiedzenia? Kuneha. W sumie możemy porozmawiać o gorących chłopakach, jak chcecie. Nie goń mnie tak! Hej! Nie wolno. Nie, i przyszedł drugi! Wolałbym. Jest goblin! Związany! Jest! Jest mimik! Ała! Daj mi stół i buty rakietowe. Dziękuję. Dobra, możesz umierać. <laughs> A wiecie, do jakiego ja wniosku doszedłem? Że Eggman z serii Sonic można bardzo bezpiecznie przetłumaczyć na jajcarz. Ej, co ty mnie, kurde, uczysz? Hej! Ja nie chciałem teraz nauki. No dobra,
日本。
Nihon.
日本。
Nihon. Nihon.